Siemanko, dzisiaj coś dla tych, którzy są przykuci do krzesła, siedzą w biurze albo siedzicie na home office'ach. Troszkę rozciągania, żeby przestały boleć plecy, żeby nie sztywniały nadgarstki, kark oraz dla lepszego samopoczucia. Zaczynamy od tego, że wychodzimy na krześle do przodu, siadamy na jego krawędzi. Nogi stabilnie trzymamy na ziemi i pierwszym naszym ćwiczeniem będzie wyciągnięcie ręki do dołu, ściągamy rączkę.
Po skosie w dół do przeciwnej strony. Przytrzymujemy sobie 45 sekund.
Po czym następuje zmiana.
Po raz kolejny przytrzymujemy od tych 30 do 45 sekund. Staramy się nie ciągnąć z całej siły, żeby nas za mocno nie bolało.
Przechodzimy do następnego ćwiczenia. Zakładamy ręce za głowę, będziemy rozciągać mięśnie grzbietu. Ściągamy głowę w dół. Trzymamy proste plecy. I po raz kolejny 30-45 sekund. I przechodzimy dalej. Teraz splatamy ramiona razem, wyrzucamy je przed siebie. Szukamy barkami jak najwięcej miejsca. Rozciągamy plecy, rozciągamy nadgarstki. Trzymamy 30-45 sekund. Następnie przechodzimy do góry. Splecione rączki wyrzucamy w górę, wyciągamy się jak najdalej w górę i do tyłu za siebie. Barkami szukamy miejsca, żeby wyciągnąć się jak najwyżej. I trzymamy 30-45 sekund. Następnie splatamy rączki za sobą, wyciągamy je do góry. Bierzemy głęboki oddech do klatki piersiowej i wydech. Rozluźnimy w ten sposób klatkę piersiową, która przez cały dzień jest przykurczana, ponieważ się garbimy przed komputerem. Ponownie 30-45 sekund. Następnie rozluźnimy sobie nadgarstki, łapiemy dłoń w dół, dociągamy do siebie. Pamiętajcie, żeby nie robić tego zbyt mocno. Następnie dłoń dajemy do góry i znowuż za paluszki dociągamy do siebie. Nasze nadgarstki zmęczone od pisania na klawiaturze, czy chociażby obsługi myszki. I to samo z drugą dłonią. Dłoń w dół, dociągamy do siebie. Dłoń do góry, dociągamy ponownie.
Super. Przechodzimy dalej. Rozciągniemy mięśnie skośne brzucha, ponieważ często zdarza nam się siedzieć w różnych dziwnych pozycjach na tym krześle. Proste plecki. Unosimy dłoń do góry i skręcamy się w boczek. Będziemy czuć rozciąganie w tym wypadku z prawej strony mięśni brzucha. Trzymamy 30-45 sekund. Wracamy. Druga dłoń do góry. I ponownie przytrzymujemy 30-45 sekund. Teraz czujemy ból z lewej strony. Jest to oznaka tego, iż ćwiczenie działa i mięśnie się rozciągają. Odpoczywamy. Dajemy rękę do tyłu, za siebie, ściągamy łokieć w dół. Wymusi to wyprostowanie naszej sylwetki, jak i rozciągnięcie mięśnia trójgłowego ramienia. Zmieniamy stronę. Rozluźniamy. Teraz popracujemy nad miednicą. Mamy do wykonania przodu i tyłu pochylenie. Naszym zadaniem jednak jest nie zginać się w brzuchu, tylko i wyłącznie pracować miednicą. Wyciągać ją jak najdalej do przodu i wychylać do tyłu. Rozluźnimy w ten sposób biodra. Popracujemy nad mięśniami prostowników grzbietu, ponieważ przez cały dzień spłaszczamy naszą lordozę lędźwiową, siedząc w wyprostowanym, boże, wyprostowanym to jest złe słowo, ale przygarbionym spłaszczamy ją coraz bardziej. I pracujemy w ten sposób przez 30-45 sekund. Przy okazji mocno oddychając, biorąc wdechy do klatki piersiowej, żeby rozciągać ją przy okazji. Kolejna rzecz w tym ćwiczeniu to robimy koci grzbiet i przeprost w drugą stronę. Rozciągniemy również cały grzbiet. Następnym naszym ćwiczeniem będzie rozciągnięcie pośladków. Zakładamy nogę na nogę, prostymi pleckami robimy skłon w dół. Powinniśmy czuć ból w tym wypadku w prawym pośladku.
Zmieniamy stronę. Lewa noga, proste plecy, skłon w dół. Możemy ręką sobie pomagać i ściągać kolano również w dół. Przytrzymujemy 30-45 sekund. Ok, i to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie i zapraszam ponownie.